Siemanko, witam was bardzo serdecznie, to jest Oszust na Gildi BOOM. Pyk, dziękuję. <clears throat> Jak widzicie, oszust udany. Jeszcze troszkę poekspimy. Pozdrawiam Gildię BOOM. O, w dupę, on mnie knoknie chyba. Nice, przeżyłem. No, to by było na tyle. Żegnam się z wami, jeżeli chcecie więcej takich odcineczków, piszcie pod komentarzami. Pozdro dla Gildii BOOM. Siemanko.